Siemaneczko, ziomeczki, z tej strony Bartosz. A to jest Sinking Simulator. Samemu, bo nie mam multika. Mhm, tak. Przepraszam, że nie było filmu. Już mówię dlaczego. Nie było filmów dlatego, że internet mi się psuł. Znaczy nie, że się psuł, ale słabo chodził. No, mam nową wersję Sinkinga, Alpha jeden kropka dwa. Dobra. Co w dzisiejszym odcinku chcę zrobić? Chcę zejść na dno. Łodzią podwodną. Dobra. W ogóle pokażę wam, jak się wszystko zmieniło. Tu mamy jakiś statek o nazwie dziewięć B P L zero pięć dziewięć. Tu mamy to. A pokazuję statki, które są w grze. Taki. To jest jakaś baza. Nie wiem. Ale ona mi nie działa. Ona mi się rozwala. Jeszcze nie sprawdzałem, ale dobra, następna. Co mamy tutaj? Mamy Test Base dwa. Tamto to było Ball of Steel. Teraz mamy Cargo. Cargo jest spoko statkiem. Następnie po Cargo mamy yy, Carpanthia. Carpanthia. Przepraszam za moje nazwy. Yy, Gigantic. To jest Gigantic. Iron Bar. Longer. O, tutaj mamy. To musimy usunąć, żeby ten statek działał. Bo to jest, już wam mówię co. Tutaj ktoś sobie działał na kolorkach i one muszą się rozpaść. Dobra, no jest sobie. Loading ship. Co my tu dalej? Listła czy jakoś tak. Poczekajcie. Czekajcie, przeczytam to jeszcze raz. Luistania. Luistania. Mm, to źle przeczytałem. To już wam mówię, co to jest. To jest Mauretania. Następnie mamy teraz Lial Titanic.
E, L M S Britannic. Ship. Jakiś ship zwykły, jak to się to nazywał? Ship dwa. Ship trzy. Ship cztery. Ship pięć znany nam z innych odcinków. Ship sześć, podobny do poprzednika. Ship siedem. Jakiś tam stateczek taki. Oj. A spauzowałem grę. Ship osiem Iron i taką samą mam, tylko Steel, on jest jaśniejszy, więc go nie będę wam pokazywał. I możecie dla mnie robić statki, tak? Speedboat, to są. Możecie dla mnie robić statki. Ja na pewno na odcinku będę testował. To jest dla chętnych, tak. Submarine. Ona się w ogóle nie zmieniła, ale pamiętajcie, to jest mój ulubiony statek. Tak, nie będziemy. Chyba będziemy schodzić w tym odcinku. Titanic dwa, Titanic. Titanic dwa? Jak to Titanic dwa na początku? Tak, Titanic dwa na początku. To jest Titanic. Titanic trzy. Titanic kreska trzy. Myślnik. Jakby ktoś. I yy, co to było? A to, to jest lotniskowiec tego w ogóle. Yy, U S, U S S A yy, Bismarck. Mamy teraz U S S, U S S A yy, Sinkable. Sinkable. Tak, to jest mniejszy lotniskowiec.
A ostatnia to jest U S S S Uninkable. Uninkable. Taki fajny, wielki stateczek. Dzisiaj, dzisiaj popływamy sobie tym kolosem. Ta wersja jest rozbagowana. Nie mogę przesunąć pojazdu. Dobra, muszę otworzyć pierwsze co to szoła. No. Dobra. Ustawienia załadowane. I co? Zatapiamy gościa? Poczekajcie. Będzie naprawić. Dobra. Jak widzicie, to jest fajny statek. Trudno go zatopić, bo on ma sektory. Mhm, tak, on ma sektory. Siłę łączeń. Nie wiem, na przykład y, o ten sektor dostał. Nalewa się woda. Tak to by zalała cały statek. Ale dzięki tym sektorom tylko ta część, tylko ta część jest pod wodą. O, widzicie? Nabrała wody. O, a na przykład gdyby dostał tu, to już by cała ta część. O, patrzcie. O. Już woda się tu wlewa. Tylko tu mamy jedną rzecz, że na płaskiej wodzie to by się... I czy chcecie odcinki z Army trzy? Pisać w komentarzach. Bo dobre, bo może być to z R P G, z innych, z czego chcecie, tylko pisać w komentarzach. Armę to ja już dawno miałem, tylko ja w nią w ogóle nie grałem i, się, i nie miałem co z nią zrobić. Tak sobie chciałem raz zagrać i macie. Proszę. Dobra, zatapiajmy gościa już.
No to wspomogę te linki usunę. Może jest możliwość, znaczy jest duża możliwość, że zakończę F N A F serię. Tak, będę kończył już top dziesięć z F N A F-a. Yy, na przykład Minecraft na modach. Unturned pierwszy sezon będę już powoli kończył. Nie zaczniemy drugi. No, takie moje plany. I powiedzcie, czy chcecie na tej wersji Sinkinga, czy na tamtej. I może jeszcze Kerbal Space Program się pojawi. To może, bo jeszcze tej gry nie mam, a zamierzam mieć. O, podawajcie gry w komentarzach takie, takie dosyć fajne. O, i może zagramy sobie za niedługo troszeczkę w Battlefielda. Fielda. Będzie można ze mną zagrać. Wiecie no. Co to było? A. Myślałem, że mogę cofnąć, to bym wam to jeszcze raz pokazał. Ho, ho. Ja cię, co to było? Ci, którzy to widzieli, to... To było dobre. Na pewno wszyscy to widzieli, a więc po co ja się pytam? Ratuj się kto może. A, uciekaj, prezydencie. Hech. On nie łączy się. A dobra, prezydenta zatopi. Właśnie, prezydent. To jest maksymalny ocean? Niemożliwe. No. O! Teraz na pewno zlagowało wam film.
Czy nie, że zlagowało wam film, tylko mi zlagowało grę. Ej, bo zbagowałem. Tak, bo myślałem. No, zapomniałem, dobra, muszę... Muszę szybko zloadować skrótkę, żeby nie wyjdzie. O nie, gra, przestań odpowiadać. Skin, sinking, wytrzymaj. Sinking, jest! Ładuj, ładuj ten projekt. Jest! Uratowaliśmy film. Cieszcie się. <laughs> Uratowałem film. Dobra, więc powoli będę kończył, bo chcę to wam dzisiaj wrzucić. A więc komentujcie, subskrybujcie, łapkujcie, lajkujcie. Pamiętajcie, żeby polecać mój film innym. Nara.